Cześć, świątecznie. Jeszcze świątecznie. Zobaczcie, u mnie w ogóle święta białe. O, za oknem. Tak, święta Wielkiej Nocy się kończą. I to są święta o zmartwychwstaniu. I do mnie wrócił taki moment, kiedy jako dzieciak jeszcze poszedłem z rodzicami w lany poniedziałek do kościoła. W mieście, w którym spędziłem większość swojego życia młodzieńczego. I ksiądz powiedział na kazaniu, że rodzimy się po to, żeby umrzeć. I mnie to wtedy strasznie ruszyło jako dziecko, kilkuletnie. Pamiętam jak dzisiaj opór, jaki pojawił się, żeby chodzić do kościoła. Bo ja się urodziłem po to, żeby żyć, a nie po to, żeby umrzeć. Śmierć jest częścią życia, ale nie jest dla mnie jego sensem. I byłem teraz 4 dni na warsztacie. Bardzo mocny dla mnie warsztat, właściwie ciężko mi było w niego wejść na takie energię, jak wchodziłem wcześniej. Chyba za dużo rzeczy w za krótkim czasie. I tak, zresztą podzieliłem się tym z grupą, że na ile, będąc na takim warsztacie, jesteśmy faktycznie w tu i teraz, na ile żyjemy życiem, a na ile właśnie przywołujemy pewne rzeczy z przeszłości do teraz. I wyjechałem stamtąd między innymi z tym, że na najbliższy czas warsztatów mi wystarczy. Potrzebuję czasu na zintegrowanie tego wszystkiego, co przyjąłem w ostatnim czasie. I chcę żyć. Różne rzeczy się wydarzyły w życiu moim, twoim. I to jest ważne, żeby mieć tego świadomość. Natomiast nie wiem, na ile przywoływanie tego pomaga mi w cieszeniu się chwilą. A właściwie wiem, że mi uniemożliwia cieszenie się chwilą, chociaż przenosi tam inne emocje, tak? Ja wyjechałem stamtąd ze smutkiem. Generalnie. I z radością, że to się skończyło. To był pierwszy warsztat, kiedy każdego dnia chciałem się spakować i wyjechać. Tak, było mi tam ciężko. I jednak wiele rzeczy stamtąd zabrałem. Między innymi to, że spotkałem się ze swoim cieniem, którego się bałem. Ja bardziej dałem się złapać na to, że pozwoliłem sobie wmówić, że to jest coś, czego trzeba się bać. A kiedy to poznałem, to nie ma czego się bać. To wszystko to są moje historie. I o historiach chciałem wam dzisiaj opowiedzieć najbardziej, bo każdy z nas ma historię na temat siebie, na temat innych ludzi. Generalnie jedno z ćwiczeń polega właśnie na tym, żeby opowiedzieć swoją historię na temat człowieka, z którym się spotykasz i ją zmienić. Historia to jest takie coś, że każdy ma swoją.
I każdy żyje w przekonaniu, że ona jest prawdziwa. Natomiast jest taki piękny rysunek w internecie krąży, kiedy dwie osoby stoją po dwóch stronach szóstki. Jedna widzi szóstkę, druga widzi dziewiątkę i każda ma rację. I każda ma swoją historię na temat tego. I która historia jest prawdziwa. I czy w historii chodzi o jej prawdziwość. I tu w nurcie Possibility Managementu jest tak, że na warsztatach są różne mapy. I po warsztacie możesz zabrać tę mapę, która do ciebie najbardziej przemówiła. Ja zabrałem tą właśnie z historiami, typu masz historię na czyjś temat, jaką masz obawę w związku z tą historią, że ją masz i co by było, gdybyś ją zmieniła. Bo każdą historię na temat każdej osoby, każdego wydarzenia po prostu można <laughs> zmienić. Bo to jest tylko historia. I choć nasza głowa mówi nam, że to są fakty, że tak właśnie było i tak właśnie jest, to to mówi nam nasza głowa. A pytanie teraz do ciebie, czy w głowie to jest twój głos, czy czyjś inny? I ja dzisiaj wiem, że w głowie to nie są moje głosy. To są głosy nauczycieli, rodziców, rodziny, otoczenia, w którym spędzałem czas. Natomiast mój głos, mój osobisty, taki niczym nieobciążony, to jest głos, który mam w sercu. I tylko tym się kierując, tak naprawdę będę robił to, co ze mną zgodne i czego ja chcę. I to, że można zmienić każdą historię, to było też takie odkrywcze w ogóle Possibility Management, jak patrzę na te narzędzia, które daje. To jest cudowna rzecz do budowania i naprawiania relacji. W związku na przykład. Mam głębokie przekonanie, że to jest lepsze niż niejedna terapia małżeńska czy partnerska. Bo ćwiczenia, które tam są, bliskości, budowaniu bliskości, takiej bycia z drugim człowiekiem, dla mnie to jest clue relacji. I uświadomiłem sobie, że pewne historie, które mam na temat zdarzeń i ludzi, mogę zmienić. I chcę je zmienić. Chcę też zmienić pewne historie na temat siebie samego, które mam. Ja często słyszę, że mam w sobie bardzo dużo złości. Tak, mam. No to słyszałem, że jestem taka tykająca bomba, która nie wiadomo kiedy pierdolnie.
I zastanawiam się, na ile dałem się właśnie na to złapać, że ktoś tak mnie odbiera, a na ile faktycznie tak jest. Tak, mam w sobie dużo złości, ale to jest też złość, którą zbieram z otoczenia i to, że ona czasem wybucha, to też jest po coś i tak naprawdę ten mój gniew to jest moją supermocą, bo on w grupie, w której jestem, czy nawet w moim indywidualnym życiu może być wykorzystany w odpowiedzialny sposób do postawienia jasnych granic, do tego, żeby stanąć za swoim, czy to moim indywidualnym, czy to grupy, w której jestem, to ja używając tego gniewu odpowiedzialnie, jestem tym, który może postawić taką granicę i tym, który używając tego gniewu odpowiedzialnie mogę rozpocząć działanie, przejść do działania. Oczywiście w grupie fajnie jest, kiedy jest strach i smutek. Strach czasami pozwoli zatrzymać się i zastanowić się, na ile to jest dobry ruch, ale ten gniew pozwala mi się ruszyć. Strach też pozwala się ruszyć. W ogóle wyjście ze strachu do zrobienia czegoś to jest petarda. Ja to widziałem na żywo i to jest niesamowite, jak strach może zmobilizować. Kiedy czujesz, tak na starej mapie emocji, strach jest tą emocją, która nas powstrzymuje od działania, a Possibility Management uczy o tym, żeby użyć strachu do wyjścia, właśnie do działania z innego miejsca niż z gniewu, z inną energią. To było piękne to zobaczyć, że to działa. Tak, i raz to też zrobiłem. Miałem strach przed podzieleniem się z grupą, czymś podzieliłem się. To dosłownie wyszedłem ze strachu. Ale nie jest to moim naturalnym mechanizmem. Moją supermocą i tym, to co czuję najczęściej, to jest gniew. Siedzi we mnie go dużo. I też dałem się złapać na to, że on jest niebezpieczny i żeby go nie okazywać. Więc przykrywam go ostatnio smutkiem. Tak, smutkiem najczęściej. Zdecydowanie czasem przykrywam go moim gremlinem, żeby go nie wyrazić, a tak naprawdę to on jest częścią mnie taką integralną. I zdaję sobie z tego sprawę, jakby nie będę się oszukiwał, że on jest. I tylko pytanie, jak tą supermoc wykorzystać w odpowiedzialny sposób. Żeby nie palić wiosek, tylko właśnie postawić jasną granicę. Tu i teraz. Koniec. Dotąd możesz, dalej nie możesz. Czy żeby odważnie podejmować różne decyzje i przechodzić do fazy działania, a nie stać w rozkroku.
Mam generalnie tych refleksji trochę. Dużo wziąłem od grupy, która fajnie przepracowała pewne rzeczy. Natomiast ja zabrałem coś innego. I właściwie pomimo tego, że to było ciężkie, to cieszę się, że tam byłem. Dużo rzeczy mogłem zobaczyć w sobie, w innych ludziach. I wiem dzisiaj, czego chcę. W pewnych aspektach życia mam taką jasność, że już nie będę stał w rozkroku, tylko go. Pełną odpowiedzialnością za wszystko, co się z tym wiąże, z pełnym ryzykiem. Na przykład odkryłem, skąd u mnie lęk przed bliskością i to porzucenie, ten syndrom odrzucenia, który mam, który pojawił się w wieku wczesnego dzieciństwa. To jest jedna rzecz. Natomiast miałem też spotkanie z moim ojcem w międzyczasie. Znaczy nie face to face, tylko w jednym z ćwiczeń. Miałem spotkanie z moim ojcem, które uświadomiło mi, że boję się bliskości, bo bliskość może boleć fizycznie też. I to też buduje paradoksalnie dystans mój do niektórych mężczyzn. Że kiedy ktoś jest dla mnie ważny i ufam mu, to może boleć. I to było mocne spotkanie. I właśnie jedną z moich historii jest to, że wytworzyłem sobie taki mechanizm, że nie będę się zbliżał tak na maksa, bo to może boleć. Ale to jest moja historia, którą sam sobie stworzyłem. I to wcale nie musi tak być. I dzisiaj w relacjach z mężczyznami mam kilku mężczyzn w swoim otoczeniu, gdzie nie mam tej obawy. I mam takie męskie relacje, gdzie jestem na 100%, swoje 100%. Natomiast zobaczenie tego mechanizmu, no kurwa, było mocnym przeżyciem dla mnie. <clears throat> I to nie rozwiązuje problemu. I z drugiej strony tak, bo to jest historia, ja mogę ją zmienić. Mogę z tego strachu wyjść I zobaczyć, czy tym <laughs> razem może być inaczej. A przecież innym z założeń Possibility Managementu jest to, że w każdej chwili jest nieskończenie wiele możliwości dla nas. I po prostu my możemy zrobić coś inaczej, rzeczy mogą być inne, chociaż rzeczy są jakie są. Ale my możemy spojrzeć na nie z innej perspektywy. To kiedyś pisałem o tym albo mówiłem, że to nie wydarzenia mają znaczenie, tylko my je nadajemy wydarzeniom. Wydarzenie jest czy sytuacja. I to my to odbieramy w jakiś sposób, czyli tworzymy sobie historię na ten temat. I to po prostu można zmienić. Można to rozpuścić i zapomnieć, ale można też tą historię zmienić. I ja chcę zmieniać historię, te, które na dzień dzisiejszy są dla mnie ważne. Odnośnie tych ludzi, którzy są dla mnie ważni, albo chciałbym, żeby byli. Chciałbym się zbliżyć. Pomimo strachu, kurwa, który mam bardzo duży w związku z tym. I jakiś smutek teraz do mnie napłynął. I nie wiem, może on się bierze stąd, że ponad 30 lat życia uciekałem przed tą bliskością. I to wszystko było po coś. I ciekaw jestem, ilu z was tak ma? Czy ktoś też jest w stanie zdiagnozować coś takiego u siebie? Takie podróże, które tam się odbywają, no są niesamowite. I zrobienie warsztatu raz na jakiś czas na pewno się przydaje, przynajmniej po to, żeby zobaczyć, skąd coś się bierze. I ja będę rozwijał się dalej, natomiast w innym tempie już. Dam sobie przestrzeń na to, żeby to wszystko, co biorę, się zintegrowało. Żebym z tym pobył, a nie 3 kursy w jednym czasie, czy warsztaty, jeden po drugim. Wtedy nie mam przestrzeni i jadę z takim, kurwa, to się nie spina. Tak. A jednak życie toczy się teraz. Różne rzeczy się wydarzyły i różne się wydarzą. Nie wiem, co będzie jutro. Może będzie pięknie, może będzie chujowo. I będzie dokładnie tak, jak ma być. I to ja będę nadawał znaczenie wszystkim wydarzeniom. I nadaję cały czas.
I to tak naprawdę tylko ode mnie zależy, co ja z tym zrobię. I mogę nadawać im takie znaczenie, żeby do nich wracać za rok 5 czy 10 i przepracowywać. A mogę po prostu je przyjąć i cieszyć się. Wiecie, mieliśmy takie ćwiczenie, że wyszliśmy na zewnątrz i szliśmy do lasu. Ja na każdym drzewie, które było po drodze, obserwowałem, jak pąki się rozwijają. Jak w poszczególnych krzewach i drzewach inne jest tempo tej wegetacji. Niektóre były już zielone, niektóre ledwo się zaczęły. To było takie dla mnie właśnie, jestem tu i teraz. Obserwuję to, co się dzieje wokół. Jak ptaki śpiewają. Ja tak mam często w przyrodzie, w otoczeniu przyrody, może dlatego tak lubię spędzać tyle czasu. W ogóle mówiłem o tym komuś, chyba nie wam, że kiedy jestem na polowaniu i siadam na ambonie, to jest takie bycie w tu i teraz. Tam wszystkie zmysły się wyostrzają na zasadzie posłuchaj, co się dzieje, obserwuj, co się dzieje. Tam nie ma przestrzeni na uciekanie myślami, bo jest takie skupienie na tym byciu. To jest kurwa cudowne. Era telefonu trochę to zepsuła, bo łatwiej jest wyjąć smartfona z kieszeni i po prostu zerkać co chwilę, nie wiem, face'a przewijać, tak, czy sprawdzać bardzo ważne wiadomości ze świata. Kurwa, bardzo ważne. Jest taki cudowny moment obrzasku. Uwielbiam tego doświadczać w ogóle, kiedy jeszcze jest taka szarówka, budzi się życie w lesie, ptaki zaczynają ćwierkać i nagle przychodzi taki moment, że życie milknie na kilka, kilkanaście sekund. I przeżycie tego jest niesamowite. To jest dla mnie bardzo utożsamia się z tu i teraz. I jak to zauważam, jak jestem w tym, to jest po prostu taka naturalna medytacja, tak jakby świat medytował chwilę na początek dnia. Tak. I mam w sobie taki chyba sztuczny spokój, bo pozamykałem się dość bardzo znowu, bo odczuwam różne rzeczy, ale nie wiem, na ile ten spokój jest mój, a na ile to jest takie spokój, żeby nie czuć, nie? No paradoksalnie czuję smutku dużo w ostatnich 2 dniach. Złość oczywiście, tak, moja naturalna emocja. Jest też strach w tym wszystkim. Pojawia się i radość, tak? Także pojawiają się wszystkie cztery te emocje.
I tego życzę i wam. Ciekaw jestem, jak minęły wam święta. Czego było najwięcej? Czy było tam dużo radości, czy może złości? A może było dużo smutku? Czy zadbaliście o swoje ciała fizyczne? No mi się udało. Nie przejadać się. I majonez wcale mi nie smakował tak jak kiedyś. A dawno nie jadłem majonezu. Tak, teraz też mam kilka dni dla siebie jeszcze. Na integrację, regenerację. Czy co? Tam ostatniego dnia, w sobotę, moje ciało fizyczne było tak zmęczone, się czułem, jakbym padł na ziemię i wszyscy uczestnicy skopali mnie dzień wcześniej. Bolały byłem cały. Żebra, szyja cała tu. No, niesamowite wrażenie. Jedna z teorii była taka, że to moje nieprzepracowane emocje, których nie wyraziłem. A było takie ćwiczenie, gdzie ja ściągnąłem wszystkie emocje z pola i poczułem, kiedy one we mnie wchodzą, tak się wszystko się ścisnęło. To prawdopodobnie było to. No ale kurwa, ból był niesamowity. Także ten ból też do mnie wraca w ostatnim czasie, taki czysto fizyczny. I to jest ciekawe tego doświadczyć i sprawdzać, skąd on przyszedł i z czym on się wiąże. Ciekawy jestem, czy jesteście na siebie uważni. Jeżeli tak, to czym to się przejawia? Czy ktoś się podzieli? I co myślicie o historiach, o zmianie historii? Na temat rodziców, na temat szkoły, na temat przyjaciół, na temat partnera czy partnerki. Czy zmieniacie historię? Czy w ogóle wiecie, że je macie? Bo każdy ma <laughs> historię na temat każdego. I każdą historię można zmienić. I z tą myślą zostawię was na dzisiaj. Zachęcam was do zmieniania historii i do robienia czegokolwiek ze sobą i dla siebie. Bo zmieniając siebie, robiąc cokolwiek dla siebie, zmieniacie świat wokół siebie. Zmieniacie same te zmiany w was przenoszą się na ludzi wokół, zmieniają się relacje. To też jest tak, że niektóre po prostu się kończą, a inne się zaczynają. I to jest naturalna chyba kolej rzeczy. I to mam na myśli głównie relacje przyjacielskie czy koleżeńskie. Okazuje się, że już nie bardzo macie o czym gadać, bo rozmowa na poziomie boksów nie jest satysfakcjonująca. Nie zawsze karmi. Bo można porozmawiać o tym, jak się czujesz, A nie o tym, co w polityce się dzieje, czy co w telewizji, czy kurwa o czymkolwiek, co nie tyczy się bezpośrednio nas. To jest niebezpieczne, bo właśnie pojawia się ryzyko, że stwierdzicie, kurwa, my nie mamy o czym gadać. Tak. Dokładnie tak. I to jest naturalna kolej rzeczy, myślę. Jest taki czas zmian na świecie. Warto to zauważyć. I dlatego dzielę się z wami tym wszystkim, że są ludzie wokół nas, wokół ciebie na pewno też, którzy potrzebują innego kontaktu. I sprawdź, jak to jest, kiedy wchodzi z kimś w taki inny kontakt, taki bliski. Kiedy zaczynacie po prostu razem być tak w pełni siebie. Oczywiście podstawą jest zaufanie do drugiej osoby. I kiedy pojawia się strach, można właśnie pójść za tym strachem i zobaczyć, co z tego wyniknie. Więc przyjemnego wieczoru życzę, wglądów w siebie, jeżeli ktoś chce. A głównie to życzę wam, żebyście żyli w zgodzie ze sobą, żebyście nie dali się łapać na to, co inni o was myślą i mówią. Bo to jest ich. A wy wiecie, jacy jesteście. Ty wiesz, jaki jesteś. Wiesz, jaka jesteś. Pytanie, czy chcesz to usłyszeć. Ja długo nie chciałem i ciągle mam z tym problem. Wiecie, jeszcze chwilę. Mieliśmy określanie jasnych zasad swoich. Ja określiłem dość łatwo odwagę. Tym się kieruję w życiu. Klarowność. I trzecią miałem obecność z uważnością i tam jeszcze coś. I dostałem feedback, że to się zawiera w miłości. Że moją jakością jest miłość. Ja jestem miłością. Kurwa, ciężko było mi to przyjąć. Jakby człowiek, który ma w sobie tyle gniewu i którego tylu ludzi boi się mentalnie, jak widzą i mówią, że jestem miłością. Ja nie mogłem tego przyjąć na początku. I właściwie do dzisiaj jakby gdzieś się z tym mierzę. A prawda jest taka, że tak, że to mam w sobie. Każdy ma inne te jakości, niektóre są podobne. Jakbyście chcieli to u siebie zbadać, to dajcie znać. To jest mocne. Kiedy to wypowiesz później na głos, to staje się integralną częścią ciebie.
Po prostu zaczynasz się tym dzielić. Oczywiście zaczynasz od siebie samego. I ja jestem na tym etapie, coraz bardziej lubię siebie, tak. Akceptuję siebie takim, jakim jestem, z tą złością, kurwa, z tą wybuchowością. Wiem, że w grupie to jest potrzebne czasami. Oczywiście nie, w związku z tym, że się tego uczę, robię jeszcze błędy. I będę je robił. I w ten sposób będę się uczył. I dziękuję Wam za feedback odnośnie pierwszego nagrania, że forma nagrań tak. To jest wychodzenie z mojego boksu, chociaż zaczyna mi się to podobać. No, mojego lubi słyszeć takie pochwały, że coś działa. Więc dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy dali mi feedback, którzy powiedzieli go, bo mnie to zmobilizowało. I to jest wyjście ze strachu też, korzystając z jednej z moich jasnych zasad, czyli z odwagi. Teraz już kończę. Jeszcze raz przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia, do napisania. Hej!